Smażysz się leciutko na mnie? Frying, tak? Okej, ja też się smażę. Jeden Szymol, zero Malta. Yeah, come with us, come with us, yeah. Oh, my friend is coming with the bottle of vodka!
Ja się podniesię.
Dzień dobry. Witam, witam, witam serdecznie wszystkich. O, dzisiaj wielki dzień, wielki dzień, wielki dzień, gdyż nie było upodlenia na streamie bardzo dawno. Ostatnie upodlenie, ostatnie upodlenie na streamie było w Estonii, w Estonii, to, to całkiem dawno, całkiem dawno. Oby żygał? Czemu miałbym żygać? Ja nawet jak się wy... Ale stary, ty myślisz, że jak ja się wyżygam, to coś, to, to jest stop dla mnie? Jak ja się wyżygam, to znaczy, że już mam pusty żołądek i mogę pić dalej. No i mieliśmy iść dzisiaj na steki. Ale dzwoniłem do, stek do stekowni i jest, y, mają full, więc pójdę tam po prostu i powiem, że jestem streamerem i może coś, może jakiś stolik dostawiam czy coś. No nie wiem, zobaczymy tam. Problem jest w tym, że Nathan nie chce pić. Jeżeli go, jeżeli go namówicie, ja próbowałem go namówić, nie da się. Więc, no, no, więc tylko ja k***a, będę pił chyba tam i Wireksik, ale on chory. To nie będzie tak dużo pił. On ciebie tylko pije. Ja, <laughs> mnie nie trzeba pijać, ja się sam upiję. Montuję backpack i wypijamy. Story Boxdela? Co się stało?
This is an emergency alert. Inbound nuclear missiles have been detected.
Zaczyna się!
You have approximately four minutes to find shelter.
Zaczyna się! Yy, dobra, tu już wszystko zrobiłem. Tutaj już jest zrobione. Nie jest zrobione tylko jedna rzecz. Nie jest zrobione gówno przeze mnie, które zaraz, zaraz wysram i nie jest, pod, nie jest backpack. Czekaj, pokażę wam w ogóle jak ten, jak ja wyglądam. Tak wyglądam. Takie spodenki i do tego, do tego czarny easy i idę tak po prostu. Dobra. Zamówisz Ubera?
Mhm.
Dobra. Trzeba się napić. No to zdrówko. Co takie małe?
Na zdrowie.
To jest Diable Rouge. Dzisiaj diabeł za mnie wyjdzie.
Ja mam cię w konwersacji diabeł zapisane.
O! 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 Ale weszło, ja p***. O! O! Kurwa, się nie mogę przestać trząść. Nie wiem, czy to przez to, że jestem alkoholikiem, czy przez to, że takie dobre.
Nie. Nie jesteś alkoholikiem, wczoraj nie piłeś.
Przez wczoraj też nie piłem.
A przedwczoraj?
No ja się jak szmata. Where are you from? You are local?
No, no.
Local, where are you from?
Eritrea.
Italia?
Eritrea.
Er, uh,
Erytria?
Africa, yes.
Africa?
Afryka?
Ah, I don't, I don't, I didn't even know that the Eritrea is, is a country.
Oh, nice. I like Africa.
Sorry.
Yeah, it is Sudan, you know.
Sudan, ah!
I have
Sudan and Yemen and Djibouti,
I know Sudan.
I have boyfriend from Africa.
Ethiopia. From where? From Africa?
From Nigeria, yeah.
Nigeria?
Yes.
Okay.
You have been there already?
Yes.
Ah.
I live in my boyfriend.
In Nigeria?
Yeah.
Which city?
In the stolica.
<laughs> Poratuj blikiem. Kur... Czy ja ci wyglądam na Blikmana? No może i tak, ale... Ale nie będę, nie będę już wysyłał ludziom blika. Gdybym nie może... Słyszałeś, że ja pomyliłem jednemu widzowi zamiast stu złotych wysłałem tysiąc złotych blika. Masakra, masakra.
Ej, teraz pijesz wszystko?
Cheers, mate!
Nie. Mogę go zmuszać do picia, czy nie? To jest pytanie moje. Oficjalne pytanie.
Nie, nie. Dobra, ostatni. Koniec, już tego nie piję.
No nie, no kurwa, nie żartuj sobie, no.
Dla dziadka, który już nie żyje.
<laughs> Co ty kurwa...
Dla dziadka. Idziemy. Ja już rozgryzłem, o co w tym chodzi. A mogę w sumie, mogę, mogę w sumie leciutko yy, zalikować.
Dawaj.
Mój widz ma maszynkę do botów. Mimo tego, że mówiłem mu o tym, żeby nie kupował mi bot, widz, znany ogólnie widz na, na czacie. Mówiłem, żeby nie kupował mi botów i że tylko traci, traci pieniądze, żeby przestał to robić. On powiedział, że nic go to nie kosztuje, bo, bo to on ma, on ma tą maszynkę, nie?
Okej.
Ja tego nie mogę zastopować, pisałem do Kika, oni też sobie nie mogą z tym y, poradzić. Ale, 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 dobra, teraz, teraz likuję, ale z top dziesięć streamerów ym, na Twitchu i Kicku z poprzedniego miesiąca, trzech streamerów y, z tego rankingu korzysta z jego usług.
Okay.
I mam, mam na to dowód, bo niechcący wysłał, wysłał screena, ale ja go od razu zapisałem i u, usunął. I mam, mam dowód, mam dowód na to, yy, w sensie wiem, wiem o trzech osobach, ale mam dowód tylko na jedną, yy, że, że kupuje boty.
Nie mów tak na głos, sorry. Evron.
Co?
Nic.
Nie powiem, nie powiem. Siemano.
Oprócz mojej...
Dobrze.
Siema, cześć.
Ja już lekko al dente.
Tak?
Tak.
Widziałem, oglądałem.
<laughs> What, what's your name? Purpa. My name is Simon. Hi, nice to meet you. How old are you?
How old I look like?
twenty-one.
twenty-two for me.
Yeah.
twenty-two.
Yes, twenty-two?
No, thirty-three.
A.
thirty-three?
Yeah.
You look so young. You look so young. But okay.
Thank you.
You look good, you look good.
Thank you.
Ale się smażyła, ale się chciała pi...
<laughs> No,
A zobacz, Azjatki ma trzydzieści trzy lata. Ja mówię do niej, że ma dwadzieścia jeden. Widziałeś, jak młodo wyglądała?
bo właśnie w staro wyglądało moim zdaniem.
Serio?
No, jak po, po trzydzieści myślałem, że jest.
trzydzieści minimum.
Dobra, nie wiem, gdzie wy macie oczy, chyba w...
Ja zażartowałem, że dwadzieścia dwa, że tak mało jej dałem, ale serio, <laughs> jednak ma dwadzieścia trzy.
Właśnie, widzowie, bo na początku października jest wylot na I R L-a zagranicznego. Planowane, mam propozycję Kenia, Mombasa. Ale możecie wysłać też swoje propozycje, gdzie byście mnie widzieli najlepiej. Samemu lecę, samemu. Możemy też zrobić U S A, ale ja, ja jeżeli bym chciał lecieć do U S A, to chciałbym zrobić takiego tripa miesięcznego. A tam teraz mam tylko Kambodża, Kambodża, Filipiny, Filipiny też spoko.
Czarne się
Arktyka, Jamajka, Kazachstan. Już tą prawą część pół, y, kuli ziemskiej zwiedziłem w miarę tak, znaczy no, prawą. Już te kraje takie jak Turcja, Gruzja, coś tam zostały zwiedzone. I mo, teraz powinienem po prostu lecieć do Afryki. W Afryce byłem tylko w Egipcie, a w ogóle nie mam zwiedzonych, bo ja, ja mam taką aplikację Bin yy, na, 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 na iPhone'ie. I Afrykę mam całą niezwiedzoną. niezwiedzoną. Japonię... Be... O!
Chiny i jeszcze jeden kraj, nie powiem nazwy, będzie w, na początku listopada.
Co ty k***a zamówiłeś?
What, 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 the, what, what is that?
Co to k***a?
Show on my stream.
Magical w takiej pompce k***a pompuje.
Ready, set, go!
Nie, ja też.
Okej, okej. O ku... Jakie niedobre.
Myślałem, że dobre.
Ja dopiero w pół do dziesiątej. Jeszcze dwie godziny muszę przetrwać, żeby wejść do klubu jak, jak, jak człowiek, a nie żeby siebie...
Co to k***a, pada deszcz?
Nie, to ja na pół.
A, <laughs> bardziej k***a zobaczyłem.
Serio. Przepraszam, przepraszam.
Sorry.
Zaraz idziemy stąd na podbój, bo tutaj są same k***a te stare, stare ludzie. Excuse me. Do you wanna come with us to, to get uh, like uh, some drinks in, in bar or А, я немножко говорю.
Kurwa, czat Elris.
Хорошо, я все понимаю, что... А, Szymon.
Z Polski.
Z Polski.
O, to super, to nie mówiło.
Ja p***ole, kurwa, nie.
Daj swojego Instagrama. Smażysz się leciutko na mnie?
Marzy się.
Kurwa mać.
Sorry?
Smażysz się leciutko na mnie?
Smażysz się?
Smażysz się?
Smażysz się?
Nie? Smażyć.
Smażyć.
Frying.
A, to tak.
Tak? Okej. Ja też się smażę. Do zobaczenia później. Ja easy. Jeden Szymol, zero Malta.
Wstępny game.
Potrzebuję zatankować trochę. Trochę już, już smażalnia, smażalnia się trochę rozszerzyła, nie?
Sorry.
Już jest więcej smażalni, ale tak bez porównania to, co było w wakacje. W wakacje to była tutaj tragedia. Przyznaj, Dawid. W wakacje nie można było...
Dawid, potwierdź.
Dawid, potwierdź.
Potwierdź, Dawid, no powiedz, że tak było.
They don't know. Maybe you know.
Ja.
You, you are from here? You are local or what?
No, I'm Brazilian.
Brazilian.
O.
Oh my God, I would like to go to the Brazil.
O.
<laughs> Yeah. Where are you from?
You staying at... I'm from Poland, but I'm living in Malta. Hi, my name is Simon.
Okay. Paloma.
Paloma, oh my God, Paloma is a great name, great name. If you wanna go to the club with us, we are going to Havana Club. We have like the all V I P, uh, Havana Club.
To where?
We have like the V I P table with private security, everything. If you wanna go with us, just come with us. Walking around, maybe you wanna go with us. Take some, take some drinks.
Yeah.
Yeah, come with us, come with us, yeah. Crazy, crazy. But I'm, I'm crazy, so. Okay, let's find some good bar where I can drink some drink. Girls, maybe, maybe do you wanna come with us for, for a drink?
Nie no.
To jest tylko jedno życzenie, spokojnie. And we are streaming live right now.
Gry, gryzie boberz!
Gryzie what?
There is fifty thousand people
Gryzie bober!
Gryzie bober?
watching right now.
Gryzie bober!
So yeah.
Ty, ona wygląda jak ta biegaczka polska, nie? Z twarzy.
You can go with us. Have one drinking shot. Come with us. Come on. We have team. We, we collect the team. Come on.
One mają po piętnaście lat.
Sprawdziłem dowody.
A!
Sprawdziłem dowody. Oh, sorry, sorry. Widzowie, ja sprawdziłem dowody. You show me your I D. You are not fourteen. You are...
Jak nie mają czternaście, to pójdą z nami.
I had no idea you were recording when I...
No, no, no! I'm not recording. He's recording.
He's recording.
Yes.
Where is the camera?
He have camera in the... Uh, a, what is in English? The glasses, but... Yeah, you know.
And the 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 the, the eye thing.
Yes, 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 yes.
Oh, you come on!
Yeah.
I didn't even know that was possible.
Yeah, yeah, it's possible. He's the most popular streamer in Europe.
So, what is your name?
Eleonora.
Eleonora, Si Simon, Georgia, Simon, and you're Paloma.
Nice to meet you. Giorgia.
So do you drink shots or the, just the cocktails?
Coptic.
Cocktails.
Yes. Yeah.
Ah, that's bad. Maybe I will, I will teach you how to drink in, in, in Poland.
Mm.
You wanna learn that?
I'm scared.
You're scared. You, you, you should be scared.
Yeah.
Like Polish people is scary. twelve Red Bulls.
Twelve, red, twelve, twelve,
Yeah. twelve. one, two. twelve. one, two.
two, two, not twelve.
twelve. one, two.
Ah, one, two, really? Ah, okay, okay.
twelve.
<laughs> Okay.
Panowie, ja nie dam rady obrócić czterech na raz. Przykro mi bardzo. Oh, my friend is coming with the bottle of vodka to me.
Oh my god, I do not have vodka.
Yeah. I will teach you how you drink vodka in Polish, in Poland.
Brazilian, I know how to.
First of all, we, we have one sip of... No, no, Paloma, Paloma, take it to your hand. First of all, we're gonna... We have to have one sip of Red Bull just to clear your mouth, to, to have a, like, big sense of the uh, flavor of vodka. So one sip of Red Bull, one sip of Red Bull. We need to open this. It's a, li it's a little bit difficult because this is not Polish vodka. It's French vodka. Okay. First of all, if you are pouring vodka, uh, being in the community, you can't pour vodka inside your shot. But I'm an alcoholic, so I will, I will do it. And then I will start from my left. So in, in on the left side, if sitting, if sitting girl, I will pour vodka
He's not lying.
Ok.
to, to her uh, shot.
Ma lui ne ha di meno, cazzo, guarda.
But there is no girl on the left side, so I, I pouring vodka on the right side. If you're if you're in Poland, you have to drink like this, no? But but you you have to like the even even.
Okay.
Uh, okay, you can you, you can you can you can drink by yourself. I will drink with her. You drink with no. What?
You drink with him, I drink with her, and she.
Oh yeah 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 yeah. Because Nathan is yeah. Okay. But Okay, cheers.
What me?
Oh, no, no, no. Take Red Bull. After you sip uh, vodka, take Red Bull.
Okay. Okay.
Okay, I, I need to I need to see it. I, I will drink it.
This? Yeah.
Yeah, yeah, yeah. Like this.
Now.
Yeah.
So.
Go for it. Yeah. Yeah. Very nice, very nice. And away, wait for your friend. No, you, you oh, that's okay. Okay, Dawid. Skur... Nie, nienawidzę cię.
Okay. It's not very bad.
Was it good?
Yeah.
Yeah, because because the ritual for drinking vodka, it's not like you boo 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 shots.
Very bad.
It has to be a ritual and tradition. And then vodka tastes better and smoother going through your throat. Daj Natanowi plecak. Natan, chcesz plecak, tak? Bo ja już jestem k***a, cały mokry. I to nie, i to nie od plecaka. <laughs> Ja już jestem nagrzany.
Ja się podnieciłem tak, jak z nimi rozmawiam, wiesz?
<laughs> Sorry, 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 sorry. Paloma, sorry.
Oh, no.
I know, I'm a crazy guy. I'm crazy guy. Oh, oh, oh. I love vodka. I love vodka more than anything. <laughs> I fucking, I fucking love vodka.
How can you drink?
Na zdrowie!
Na zdrowie.
Już k***a, dowiaduję się po włosku, k***a, z łożkami. A ty coś p***lisz. <laughs>
Really?
Dobra, na, last shot i idziemy do klubu. Chodź z nami też.
Yeah, yeah.
Idziesz?
So if I want to dress like this in
Jest, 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 jest. Dawid idzie z nami, Dawid idzie z nami, Dawid idzie z nami. Okay, let's go to Havana Club. I'm so...
you pay for all of it?
Yeah, of course.
No. Really?
Yeah.
No, no, no.
What?
No, we pay for our drinks.
I already paid. That's okay.
No.
Wait.
Ale grają, kur... <laughs> Ale grają, że nie chcą. Ej, to powiedz, że jednak nie zapłaciłeś, że zapłaciły za wszystko. <laughs> Powiedz, że jednak nie żartowałeś. Ej, ta, ona jak trans wygląda.
Na pewno mam dziewiętnaście lat? Kto?
Ta w czarnym.
Why is not...
Nie Brazylijka.
I don't know, man.
Can he, can he take a photo?
Can he dance?
Can he take a photo with you or no? Okay. Have a great night. I hope you're gonna be safe. Oh, I won't be safe for sure. <laughs>
Nie no, Szymon jest w trybie nieśmiertelności, więc <laughs> nic mu, nic mu nie będzie.
Ja przecież jak my samochód, to zobacz, patrz. Nie ma szans, widzisz? Omijamy. Ja mam aurę nieśmiertelności się, mam aurę plus pięćset, która dodaje nieśmiertelności, że samochód cię omija.
Jak to jest diabeł.
Chodzi. Stary, tu chodzi.
Ej, najlepsze jest to, że on się tak zachowuje też bez kamery, k***a, to jest...
Oh my god.
No, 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 whatever.
Sorry widzowie, zostałem telefon z czatem u Natana.
Samba, sesso samba, sesso samba. Non siamo troppo diversi come
Policja przyszła, panowie. Chwila. Bo jest, jest problem, jest problem. Cały harem tańczy. Powiedziałem im, że albo tańczą, albo
Ale co się stało?
wypierdal się.
Musisz więcej się napić, słyszałem.
Nie, bo będę żygał.
Co szukasz?
Nie pokazuj tego.
Daj mi sto euro.
Co?
Daj mi sto euro.
Ile chcesz? sto euro?
sto euro. Jutro ci dam, albo dzisiaj. Jeżeli... Mówię, dlaczego ja byłem się tylko odlać? Dlaczego wszyscy idą za mną?
Dałem Dawidowi, bo bałem się, że się zgubisz.
Dobra, ja to wyłączam już.
No czemu? Nie! Nie wyłączaj, bo...
Trzymaj to! Jak ja tobie to daję, to trzymaj to!
Dobrze.
A ja idę, idę do łazienki, no to idę się odlać. Nie, nie trzeba, żeby za mną cztery osoby szły. Rozumiesz?
Że są tanie k***y, które przyszły do klubu z obcym typem się na... i oddają jego szampana k***a gościowi. Bo im się spodobał, k***a. Wleję komuś do ryja wódę. Open mouth. Open mouth. Open mouth. Yes, yes. Open mouth. Open mouth. Oh, no. Open mouth. No, don't worry. Everything is good. Ma kolczyka w języku, ale ci... Sorry, sorry. Ej, one oddały szampana jakiemuś typowi, który im się spodobał.
Bo ja, po, ja powiedziałem, żeby oddał.
A.
Look, I will, uh, I will show you this. You have to play this.
I have no time, bro. Sorry.
No się szmaciarz.
Wiem.
Ale ja już nie chcę chyba tego nagrywać.
O Jezu. A ja... Ja... Fuj. Ale k***a.
O fuj! O fuj! Ja ale fuj!
Polska?
I'm from Germany.
I thought you are from Poland, that's why.
What?
I thought you are from Poland.
Okay.
Ale ja nie chcę z nią tańczyć.
Jeszcze raz? Dobra, dobry wieczór, widzowie. Szybkie podsumowanie wieczoru. Z tej strony Wirek. Chciałbym wam tylko powiedzieć tak. Ogólnie straciliśmy połowę ekipy, ale zaraz ją znajdziemy. Yy, Szymol robi, robi kloca w kiblu. Siostra i ochroniarz i nikt już nie wejdzie do łazienki. Yy, no i co, życzę wam miłego wieczoru. Robię dla was content. Yy, ja więcej nic nie powiem. O, ktoś tu wychodzi. O, szybki kibel. Co? Co tam? Co? Co tam jest?
To nie moje.
To jest moje! To jest moje! Nie kłam! Obsrał się! Ale będzie drama rano, ja! Patrz, teraz jeszcze mi ręce! No tak, tak, jeszcze pójdzie! Ja. Co tam jest?
Yo, I don't need a paper towel to... I don't need paper towel.
Drama, drama. Aferka. Gdzie to? Ta, damskiej łazienki poszedł.
No i zobacz, czy on teraz...
Ale jest na ten Szymol.